Dzisiaj omówimy sobie nowy zwiastun Ant-Man and the Wasp: Quantumania. I ja wiem, że pierwszy zwiastun Ant-Man trzy już dawno wyszedł, ale jakoś nie miałem głowy do zrobienia tej analizy. No, także co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwsze ujęcie i może nie ma tu nic ukrytego, ale warto wspomnieć, że teraz na ekranie widzicie San Francisco, czyli miasto, z którego pochodzi Scott Lang. Zwróćcie też uwagę na to, że w tle leci fragment dialogu Scotta z Kangiem Zdobywcą. Kang stwierdza, że Lang jest interesującą osobą, ponieważ co prawda jest Avengerem, ale stracił dużo czasu. I to no bardzo. Oczywiście odnosi się on do tego, że w scenie po napisach Ant-Man and the Wasp Scott utknął w wymiarze kwantowym i nikt nie mógł go stamtąd wyciągnąć. Było to spowodowane tym, że jego rodzinę wymazał Thanos, więc przez pięć długich lat Ant-Man tkwił w innym wymiarze, co swoją drogą pomogło pokonać Tytana w Endgame. Na Ziemi Scott zostawił córkę, Cassie, która podczas jego nieobecności dorosła, ale ojciec nie mógł tego zobaczyć na własne oczy. To właśnie o tej stracie czasu wspomina Kang. Władca czasu oferuje Ant-Manowi pomoc w zamian za przysługę. Zobaczcie, na tym ujęciu przedstawiono nam prawdopodobnie jakąś siedzibę w tej kwantowej cywilizacji, jak i samego Kanga. Jest ona stworzona w klimacie T V A, organizacji kontrolującej czas, którą poznaliśmy w Loki, no i z tego powodu w internecie pojawiła się ciekawa teoria, że T V A istnieje w wymiarze kwantowym. Agencja jest poza czasem, bo sama go kontroluje, więc to by się zgadzało. Poza tym w Endgame Avengers użyli właśnie tego wymiaru, by podróżować w czasie, co stawia kolejny fundament trafności tej teorii. W tle możecie usłyszeć słowa Janet Van Dyne, która mówi o tym, że Kang potrafi kontrolować linię czasu oraz rzeczywistość, więc nie powinno się mu ufać. Jednak warto zastanowić się, skąd ona to wie. No więc zacznijmy od samego początku, czyli od tego, że podczas jednej z misji Hanka Pym i Janet musieli oni powstrzymać atak bombowy, który mógł zgładzić wielu, naprawdę wielu ludzi. Nie mogli oni jednak przebić się przez pancerz lecącej rakiety, więc Janet postanowiła, że przedrze się przez malutką szparę, zmniejszając się do wielkości atomu. Oczywiście konsekwencją tego była pewna śmierć i pozostanie na zawsze w wymiarze kwantowym. Co ciekawe, Scottowi wiele lat później udało się z niego uciec, więc w drugiej części swoich przygód ruszył na pomoc Janet. Wszystko skończyło się szczęśliwie, jednak warto zatrzymać się w momencie pobytu Van Dyne w wymiarze kwantowym. Podobno zapadła w głęboki sen, co wynika z sytuacji przedstawionej w Ant-Man and the Wasp, jednak raczej nie od razu. Możliwe, że na początku, w jakiś bliżej nam nieznany sposób, miała do czynienia z Kangiem i resztą ekipy. Zatrzymajmy się na tym ujęciu, bo możecie na nim zobaczyć dwie bardzo ciekawe rzeczy. No, po pierwsze wygląd debiutującego Modoka, czyli swego rodzaju mutanta.
Szczerze wam powiem, że wygląda nieźle, tylko mam wrażenie, że jego twarz jest zbyt ludzka. W sensie, no w komiksach wydaje się bardziej odrażający, ale może to ujęcie po, po prostu ma taki wymiar spokojny, coś tego typu. No właśnie patrząc na to, możemy stwierdzić, że konflikt między Kangiem i Modokiem, a tymi naszymi bohaterami nie pojawi się od razu. Dowodem jest to, że w tej scenie wszyscy stoją obok siebie i raczej nikt nikogo nie chce zabić. Znaczy, stoją to za dużo powiedziane. Taki żarcik, no. W tej scenie istotami, które pomagają Scottowi dosięgnąć tego ogromnego czegoś, są jego własne warianty, a raczej iluzje stworzone przez Kanga lub jakieś załamanie czasoprzestrzeni, nie wiem. Tutaj pojawia się mały paradoks, bo na koniec zwiastuna te istoty wciągają go w swoją gromadę, więc no ciężko dokładnie to wyjaśnić, ale myślę, że jest to coś w rodzaju ostatniej sekwencji, gdzie wszystko się rozstrzygnie. Kang obserwuje jakąś wielką bitwę, która będzie rozgrywała się tuż przed jego siedzibą. I szczerze wam powiem, że mam na to pewną teorię. Możliwe, że oprócz tej cywilizacji Modoka i Kanga, czyli prawdopodobnie czegoś w stylu A I M, w sensie tej armii, będzie istnieć jeszcze jedna nękana przez tą pierwszą. Nasi główni bohaterowie sprawią, że wybuchnie powstanie i rozpocznie się otwarta walka. Potwierdza to też to, że na tym ujęciu wojsko Kanga podrywa swoje myśliwce, a w tle widać zgromadzonych żołnierzy. Oczywiście tu jeszcze jedna scena, która wskazuje na konflikt cywilizacji, chociaż no nigdy nie wiadomo, co przygotowali twórcy. Cassie stwierdziła, że to wszystko jej wina. Odniosła się do tego, że to ona wszystkich przeniosła do wymiaru kwantowego, co lepiej widzieliśmy w pierwszym zwiastunie. Zwróćcie też uwagę na to, że na tych dwóch ujęciach widać strażników w takich dziwnych hełmach, którzy no zabierają Cassie. Ci sami strażnicy stoją tutaj, a więc sceny dzieją się w tym samym miejscu. Będzie to najpewniej zwrot akcji, bo Scott nie zgodzi się na wypełnienie przysługi dla Kanga. Zdobywca odbierze jego córkę i wtedy Ant-Man będzie musiał wykombinować coś, by ją uwolnić. Może też być lekko inaczej, może Scott wypełni tą przysługę, ale Kang i tak zabierze Cassie. Potwierdzają to też słowa Langa, który mówi, że mieli oni umowę. Pomiędzy oboma panami wywiązuje się niezła walka, która będzie takim punktem kulminacyjnym tej zmiany charakterów filmów o Ant-Manie. Dotąd były raczej komediowe, ale w lutym zobaczymy brutalną produkcję, co pokazuje między innymi twarz Scotta na tym ujęciu. Jeszcze muszę wspomnieć o walczącym Modoku. Na tej swojej wielkiej twarzy ma już klasyczny hełm, więc wygląda zdecydowanie lepiej. Jednak wygląd to nie wszystko i mam nadzieję, że twórcy postarali się przy pisaniu jego postaci, po prostu żebyśmy się nie zawiedli. Oprócz tego, co mogliśmy zobaczyć na ujęciach, warto zwrócić uwagę na pojawiające się w międzyczasie napisy. Mówią one o początku nowej dynastii, co jest jasnym odniesieniem do wprowadzenia głównego antagonisty sagi Multiversu, czyli Kanga. Finał tej historii prawdopodobnie zobaczymy w Avengers The Kang Dynasty.
Właśnie te napisy potwierdzają plotki dotyczące Quantumania, że będzie to film przełomowy i że będzie wielkim zwrotem akcji w aktualnej sadze M C U. Zwiastun sam w sobie jest bardzo tajemniczy, ale mniej więcej podsunął nam motyw przewodni filmu. W Ant-Man trzy bohaterowie przeniosą się do wymiaru kwantowego i tam poznają Kanga zdobywcę, z którym w układ wejdzie Scott Lang. Z tego wyniknie konflikt, który na stałe wprowadzi nam Władcę Czasu do M C U. Na dzisiaj to wszystko. Możecie napisać w komentarzach, co myślicie o drugim zwiastunie Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Zachęcam, żebyście zobaczyli sobie jakieś inne materiały z mojego kanału, bo może coś was zainteresuje. Może też jakiś subik, coś tego. No to już wasza decyzja, a teraz dziękuję za oglądanie tego materiału, no i do następnego.